Victoria and Albert Museum dużo publikacji ma, a ja mam je dzięki Ani, która co roku wyjeżdża do Londynu i przywozi mi stamtąd kolejny prezencik. I ta seria Fashion in Detail jest po prostu genialna. I tym razem opowiem Wam o bieliźnie. Cześć, nazywam się Kajani, jestem kolekcjonerką, jestem rekonstruktorką, piszę tematyczne artykuły, prowadzę wykłady i warsztaty, a w tej serii pokazuję Wam swoje książki kostiumologiczne. A jeśli kojarzycie tę serię, a jeśli nie, to od razu Wam może napomknę. W większości to wygląda w ten sposób, że jest narysowany cały ubiór, do niego jest kawałek tekstu, fajny kawałek tekstu, żeby nie było, znaczy to są angielskie pozycje, od razu uprzedzam. I do tego jest fragment tej bielizny lub innego ubioru, bo tam są wydane bodajże z tej serii Fashion in Detail 4 publikacje. Dwie takie ogólnomodowe, jedna o bieliźnie, właśnie ta, i jedna o strojach ludowych. Znaczy to przekrój przez wieki. I tak jak w większości wypadków, nie jest tak, że to leci datami, tylko oni sobie obierają jakiś jeden temat i według niego opracowywują właśnie tę zwierzątka. Więc mamy mieszankę stare, nowe, ale wszystko dotyczy na przykład różnych detali kroju. No i jak widzimy, męska bielizna też jest. Zakres szeroki, bo oczywiście Victoria Albert Museum ma bardzo dużo tych strojów, więc tu też macie dosyć szeroko, tylko tak już powiedziałam, no tak, nie po kolei, ale to się naprawdę genialnie ogląda. I zdaje się, że te publikacje są dostępne online, znaczy możecie je kupić online, więc jeśli się Wam spodobało, to zapraszam.